Witam serdecznie w odcinku Winter is Coming, szybki start. Zobaczymy, jak w to się gra tutaj, jak szybko można to bez pieniędzy po prostu to zrobić. Jak ja to robię, jeżeli zaczynam grę, prawda, i w co inwestuję, jak walczę, prawda, tutaj mniej więcej już będziecie mieli pokazane. A pierwsze co musimy o naszego lorda troszeczkę zadbać, więc bierzemy tego naszego lorda i będziemy go chować po prostu w tym momencie. Już mu zmieniliśmy mu go na innego, niewalczącego, bo on jest od talentów. Jak nam schwytają lorda, to będziemy bez talentów, bez ubrania i bez takich innych pierdołek. Na razie wyciągniemy wojsko ze schroniska. Tak jest. I wrzucimy tutaj, powiedzmy, nie na jedną godzinę. Wyślemy jednego gostka z tym na 12 godzin i fru leci. No dobra. A to mamy załatwione. Gorela mamy załatwionego. A co jeszcze mieliśmy tu robić? Aha, sprawdźmy badania. Badania już mamy zrobione, tylko teraz tak, czy to będzie z naszych badań, czy z... Aha. Dobrze, może być. Aha, 2 minuty straty, ale za to tutaj będziemy wieżę, sprawdźmy, tu nie możemy, od którego poziomu, od 11. Muszę w końcu zrobić ten 11 poziom. Tutaj mamy chowanie, a tutaj mamy zbieranie, tak? O, za darmo nawet, no to dobra, no to lecimy za darmo. Dwójka. Tu, no tu nie chcę być za darmo. Ale szybki, no to dobra, to powinno szybko się zrobić, to robimy te rzeczy w tym momencie, żeby nie było przestojów, prawda? A w gruncie rzeczy będziemy chcieli zrobić takie badania. No czemu tutaj mi wchodzisz? Takie badania wojskowe dalsze. Wieży masterów, a tutaj są te badania wojskowe. I będziemy robić tutaj uzbrojenie, to 2 godzinki będzie. Tu kawalerzystów pancerz, 3 godzinki. I będziemy te rzeczy tutaj robić. Tam dalszych to się nie da w tym momencie, ale gospodarkę też, ale to o, już mamy free. To to, co po prostu szybko będziemy mogli zrobić, tak? O. Długo nam to zejdzie, dobra. Ale pół godziny prawie to sami robimy, plus pomoc. No dobra, okej.
Nie wchodź mi tutaj, już stąd miałem wychodzić przecież. Dobra. Zobaczmy tutaj. Ach. No. Wejdź. No. Mogę już coś zrobić? Dobra. A, tu mamy 33. Przyspieszymy. No dajesz. Dobra, dajesz. O, tu godzina stygnie. Dobra, ile będzie mnie kosztować wyższy poziom? Bo mam godzinę dodatkową. O, dobra, no to idziemy teraz dziesiątkę, wrzucamy. 3 godzinki, dobra. Pomoc. Od razu przyspieszenie i dajemy od smoka, żeby nam się regenerowało, bo to później 24 godziny trzeba czekać. Dobra. No już zrobiło mi? No. Dobra. Okej. Rywalizacje to już 3 były, więc chyba czwartej nie będzie. Ale mogę się mylić. <laughs> Mogę się mylić. 3 wygrane, czwartej byśmy nie wygrali już, bo jesteśmy puści. Dobra. Dobra. Teraz tak, część puścimy na... Tylko dwa. No to dupa. Dwa sloty mamy tylko, czyli jeden do sprawdzania, drugi do ataku. A to ja tego już jechałem, czy nie? Tak, chyba tak. Ale sprawdzimy. Tak, ale to... Chyba tak, ale to dobrze sprawdzić, bo to może się zmieniać szybko. Jezus, ile tutaj tego jest. Ile tutaj tego jest. O Jezu. To można by jeździć i jeździć. Dobrze, będziemy wiedzieć, gdzie jeździć. Dokonanie zwiadu. Dobra, sprawdzamy. Dokonaj zwiadu. Pyk. Wiecie, to tak idzie, idzie powoli, idzie powoli, idzie, ale idzie do przodu. Tu 1000, tu 1000, tu 1000 i tak powoli po tysiącu, po tysiącu idzie. O, tu następne spadły. Dokonaj zwiadu.
No to... I tu następne. Pierwszy wielbiciel, nie? A tu jest 107 tysięcy. Następna apokalipsa. No też no, córki od cholera. Dobra, to lecimy. No tak. No tak. Usuń ciech. Jedziemy już całą konnicą, bo za szybko, za wolno to by szło. Dobra, lecą. A my czekamy. A dobra. Co tutaj mamy? Sprawdźmy jeszcze następne te raporty. Tutaj. No tu też coś będzie. Też sobie tu polecimy. Złoto jest. O, złoto nam potrzebne jest bardzo. I tutaj też mamy jakieś wojsko. Old Crow też jest. A tutaj nie było nic, tak? Tak. No dobrze, no. I tak sobie po prostu jeździmy, jeździmy, jeździmy. A jest chronione wszystko. Chronione, chronione, chronione. Chronione. No to nie mamy się czym przejmować. Nie chronione. <laughs> Złoto nie chronione, zgadza się. Dopiero od 25 poziomu magazynu złoto jest chronione. Zobaczmy, co to tam było. Tak naprawdę. O, tylko tyle. No ale złoto jest. Dobra. Też są następne. Podaję po prostu teraz te bańki, nie? I dlatego wczoraj ludzie zaczęli sobie grać i teraz im pospadały bańki i dlatego tyle tego jest, zaczyna być. Raport.
No też opuszczona już. No tam to nawet nie ma co iść. Znaczy się po surowce można iść, ale nie po jakąś bitewkę. Tu idziemy na kroła. A tak, o no, tu może być coś. A tak. No dobra.
This is the future.
Jak z tą mennicą? I dobrze. No to robimy mennicę. Ok.
Evolution.
I następny poziom będziemy robić. Kuźwa, znowu całą armię wysłałem.
This is the future.
Ajajaj, miałem samą konnicę wysłać.
Evolution.
Mhm. Dobrze, mennica, dobra. Znowu mennica wyżej. Mhm. No tylko mennicy mi właściwie brakuje. No nie? I tutaj następne robimy tutaj, o właśnie. Nasze, o za ile? Za 5 godzin? Za 5 godzin, no dobra. To za 5 godzin to jeszcze będziemy robić, tak? Okej. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jaki trzeci poziom mamy, tak? I co tutaj? Czy my już jesteśmy tutaj w rankingu? Nie. Atak kawalerią. Mhm. No to tam z kawalerii coś tam chyba mamy. Tak. Jednego.
This is the future.
No dobrze.
Human error.
Skoro jednego. Ach, zapomniałem. Dobra.
Evolution. This is the future.
No i atakujemy. Mhm. Uda się naszemu w ogóle przetrwać, czy <laughs> nie da rady?
Evolution.
Będzie przynajmniej próbował walczyć. I co my tam mamy? 20 poziom. To jest naprawdę niewiele. O, wal. <laughs> Udało się przynajmniej raz. Mhm.
Zawsze to coś. Dobrze. No, ile mam w szpitalu? Dobra. Raporcik znowu i tak w kółeczko, nie? No, było to coś jednak. <laughs> No tak. No dobra, dobra. Tutaj w tym momencie to już raczej nie mamy takich rzeczy, które byśmy musieli na bank robić. Oprócz jednej rzeczy, na przykład zdobywania surowców. Bo surowców jeszcze mamy, tak? Czekaj, gromadzenie mamy dzisiaj. Z codziennego zgromadzenia mamy tutaj esencję, że do smoka przydałoby się złote smoki kurczę zdobyć, a i żelazne i kamienie, a nie bicie w tym momencie. A natomiast jeszcze jedno, żeby tę esencję zdobyć, no to mamy tutaj, a nie, tutaj nie. To nie to zbierz armię, też nie ma. No dobra, no to nic. Tylko i wyłącznie zgromadzenia. Więc pytanie, walczymy czy gromadzimy? Dobra, w tym momencie będziemy gromadzić. O, zróbmy tak. Rozdzielimy na dwa. Czwóreczki poszukamy. Mamy gdzieś blisko? Jest blisko czwóreczka. Dobra, no to gromadzimy. Tylko tak, zrobimy inaczej. Zrobimy tak, że zrobimy tutaj te nasze odwrót, odwrotnie.
Zrobimy konnicę tam. Po 54 to 10 razy będą musieli przechodzić. To jest 10 razy. Długo. Dobra. Trudno. A lecisz, a wy idziecie to tutaj gdzieś blisko. A tu jest, dobra. No to tutaj będziemy zdobywać to. Dobrze. Mogę jest dobrym odstraszaczem. <laughs> Żeby tak powiedzieć sobie. Dobra. No to na dzisiaj będzie końcówka. Już wszystko żeśmy praktycznie wydali. No te budynki jeszcze mennicę będziemy dokończać w tym momencie. I to już jest poziom na tyle wysoki, że już nam chyba buffów nie starczy, przyspieszeń, żeby zrobić dzisiaj zamek, ten 13, a to był nasz cel. Zobaczymy, może się uda. Może się uda. Jeszcze chwileczkę można by poczekać. No, czy to się uda, czy też nie. Czy coś jeszcze tutaj mamy do zrobienia? To mamy zrobione, to mamy zrobione, to mamy zrobione. Maesterów też praktycznie teraz zaraz będziemy robić. No więc w tym momencie raczej wszystko zrobione. <laughs> No nic, na ten moment powinniśmy iść <laughs> się przejść na świeże powietrze i przyjść za jakąś godzinkę, bo naprawdę nie będzie co robić. A czekać po prostu, aż się coś zrobi, to też chyba nie za bardzo, bo tutaj za 2 minutki się zrobi znowu technologia. No to już poczekajmy te dwie minutki naprawdę, a tudzież tam nasze obiekty będą zbierać różne rzeczy. Powiedzmy sobie szczerze, surkę moglibyśmy teraz sobie zbierać cały czas z napadów, natomiast No, trzeba też troszkę odpocząć od gierki, co w tym momencie będę robił, a ponieważ oczy też muszą nabrać świeżości, więc ja sobie idę na zieloną trawkę, Was też zapraszam do tego i zapraszam do następnego odcinka, gdzie postaramy się zrobić 13 zamek, przynajmniej zacząć ten 13 zamek. Do usłyszenia, do następnego razu.